Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szybciutkie ciasto mannowiec. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, kostkę margaryny, szczyptę soli, pół szklanki cukru, półtora łyżeczki sody, dwa jajka i ja tutaj mam cztery łyżki miodu. Margarynę ścieramy do mąki na tarle. Jeżeli pieczemy ciasto z masłem, to zachowujemy proporcje, ponieważ masła jest dwadzieścia deko, a margaryny jest dwadzieścia pięć deko. Margarynę już mam prawie startą, damy pozostałe składniki. Ciasto podzielimy na trzy części i upieczemy trzy osobne placki. Tak, już tutaj mam. I dodajemy cukier, sodę, jajka i miód. Miód dowolny, jaki w domu mamy, taki dodajemy. I teraz należy ciasto zarobić. Tak jak już wspominałam, podzielimy na trzy części, zrobimy taki krem na ciepło z kaszy manny i będziemy szybciutko ciasto składać. Ciasto świetnie smakuje na drugi dzień. Jeżeli lubimy rum, to możemy to ciasto nasączyć rumem. Kilka łyżek rumu i nasączamy rumem, ale jeżeli nie lubimy, to może pozostać do jutra i ono nam świetnie skruszeje. Smaczne ciasto, szybkie w przygotowaniu.
I jeszcze zapomniałam o dwóch łyżkach kakao. To już teraz musimy dodać dwie łyżki kakao, bo zapomniałam naszykować. To się zdarza, a kakao w tym cieście to jest bardzo ważne. No teraz już jest idealne. Także do tej proporcji dodajemy dwie łyżki kakao. I dodatkowa mąka do obsypywania maty. Jak będziemy wałkować, możemy też wałkować przez dwa papiery do pieczenia, ale jeżeli to możemy dodatkowo troszkę mąki mieć do oprószania maty. Tak, ciasto już mam prawie zarobione. Tak. Tak, i teraz dzielimy na trzy równe części. Wałkujemy i będziemy piekli dwadzieścia minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Nie wiem, jak to mi wychodzi, ale coś tutaj muszę to skorygować, bo ciasto musi być równiutkie. Tak. I to już sobie możemy pomóc.
Tak. I ciasto przekładamy do formy i możemy sobie tutaj leciutko skorygować, gdzie mamy za dużo, gdzie za mało. I tak pieczemy dwa pozostałe placki. Tak wygląda przygotowane ciasto na mannowiec, które będziemy piekli dwadzieścia minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Dwa placki już mam upieczone, upieczone, trzeci jest w piekarniku. A teraz zrobimy masę grysikową. Potrzebować będziemy litr mleka, już gotuję, kostkę margaryny, szklankę cukru i szklankę kaszy manny. Mleko gotujemy, dodajemy margarynę, dodajemy cukier i to należy zagotować. A na koniec wsypiemy kaszę mannę i ciasto przełożymy gorącą masą. Oprószymy cukrem, pudrem i damy do ostudzenia, a później do lodówki. Ciasto idealne na drugi dzień. Mleko z cukrem i margaryną się gotuje. Placki już mam trzy upieczone. Do gotującego się mleka z margaryną dosypuję kaszę mannę i należy dokładnie mieszać, aż będzie gęsta masa. Zagotowujemy i należy pamiętać o mieszaniu. I tak masę z kaszy manny mamy ugotowaną, gęstą. Tak wygląda kasza, masa z kaszy manny. I teraz będziemy składać ciasto. Tu na upieczony jeden placek wyłożymy część masy. Wykładamy gorącą. Także coś tutaj mi... O.
I przyciśniemy, nakryjemy drugim plackiem. No jeszcze może troszeczkę. Tak. I już mamy. I nakrywamy nas, następnym ciastem. Dociskamy ciasto i polewamy masą. Gorącą masą. Rozprowadzamy. Tak. To już mamy przygotowane i teraz nakrywamy pozostałym ciastem. I ciasto, tak przygotowane ciasto, studzimy, a później dajemy do lodówki. I, i ciasto mannowiec mamy gotowy. Wierzch możemy polać rozpuszczoną czekoladą albo oprószamy cukrem pudrem. Ciasto nam idealnie skruszeje, idealne na następny dzień. Jeżeli lubimy rum, możemy leciutko ciasta skropić rumem. Mannowiec już jest schłodzony, może nie do końca, bo najlepiej gdyby był całą noc schłodzony, a mój był kilka godzin, ponieważ będą goście i on będzie potrzebny do kawy. Ukroimy kawałeczek. Ja mam zawsze problem z tym pierwszym początkiem, ale myślę, że będzie dobrze.
No, nawet wyszło nie najgorzej. I tak oto wygląda ciasto mannowiec. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto mannowiec.